A ustawiłeś boli?
Dobra, na spokojnie sobie ustaw. Oczywiście, że najlepiej zjechać na ósmym. O kurde, trochę zmienia. Jak coś to mówię, jak ten zmienisz.
Mhm.
Już? Ach, może ja też coś tam ustawię.
Sorry, musiałem na chwilę odejść.
No właśnie, taka cisza była. No to ustawiłeś?
Już ustawiam, czekaj. Dobra, go.
Dobra, lecimy. Co ty tak słabo?
Ja nie umiem startować w tej grze, co nie? Nie umiem. Ja dużo tracę na startach. Ojej, ojej, tam cię wyniosło.
Musiałem cię, musiałem cię puścić, bo <laughs> wiedziałem, że...
Pierdolę, ale mnie zarzuciło. Oj, oj, oj!
Kurwa Gasly.
Zbinala.
Ślimak francuski mnie zajebał.
Aha! Lekko tylko tknąłem gaz, yy, Gasly'ego i od razu.
Zabij go.
Tylko żeby on mnie nie zabił. Dobra, P siedemnaście.
Nie, ja, spo- ja zabiję tego Gasly'ego.
P. No, kurwa! Gasly! No kurwa ma... O, Kubica naszym czasem. No bez...
Co on jest szybszym czasem?
Kubica. No ja pierdolę, no...
Widzę z system. Czy ty do boksu zjechałeś? Czemu?
No bo kurwa Gasly mi uszkodził skrzydło, kurwa mi obrócił.
Całe?
No.
A.
Nie, ja nie mogę. Te boty kurwa w ogóle nie...
Jak ja dojadę go, to nie dojedzie, nie dojedzie wyścigu, nie?
Ja nie mogę, Gasly. A, dopiero teraz odpisał. Ja nie mogę.
No mówię, że Gasly to taki sukinsyn.
Ale no widź, no nie mógł się, no tak mi się chamsko wbił. Kurde. Jeszcze, mi, jeszcze ten, y, mnie w bandę wbił.
Bro.
Dobra. O, kwiat. Teraz kwiat. Ja panie serio z nim ściąłem.
Jaki miał czas?
Yy, nie pamiętam już.
Okej.
Mam wrażenie, że bolid Haasa ma problem ze skręcaniem.
Co nie?
No.
Też tak uważam.
Minuta trzydzieści pięć, ja miał minuta dwadzieścia sześć.
Jaki masz czas?
Gdzieś chyba minuta dwadzieścia sześć chyba kwiatno.
Najgorsze jest to, że ciężko ich dogonić się z tym bolidem.
No właśnie widzę, że siedem sekund traci już do Gasly'ego.
No.
Ty w ogóle jakieś uszkodzenia masz?
Te, przednie skrzydło uszkodzone. Ale nie na tyle, żeby zjeżdżać.
Aha, trzy sekundowa kara, spoko.
Bru.
Łe. Ile mam paliwa? A, to mogę walić bogate. O, trochę zyskałeś teraz, widzę, dwie sekundy. No wy se kurwa żartujecie chyba! O, samochód wleciał.
Safety car!
O, safety car chyba, chyba przeze mnie.
Ole fart!
Ale lepsze jest to, że ja straciłem...
A co zrobiłem?
No skrzydło straciłem, w bandę się wpierdoliłem. Bałem się, że już odpadnę z wyścigu.
Ole fart, dobrze Junior, teamwork! Wiesz, jak ta samą dupę uratowałeś?
Dobra, teraz tylko żeby safety car się utrzymał przez chyba dobra nawet trzy okrążenie, żeby mógł...
Trzy okrążenia minimum.
O! O, kolega, myślałem, że już ktoś odpadł, a to tylko ty.
Trzy okrążenia minimum mają, muszą być, nie?
O, Vettel, Vettel. O kurwa. Chyba zjeżdżają. Kurwa, no co za...
Ale dopóki ja chyba nie dogonię, to na razie chyba safety car będzie na głowie.
Byle żebyś dogonił, nie?
Tak jest. Ale przynajmniej sobie ustawię na... Właśnie ustawię na ubogę w ogóle paliwo.
Ja tak, wszystko, ustaw R S sobie też na zero.
Ja właśnie mam na auto.
A, Lipton, ja mam na manualu, to wiesz. Nie no, Junior Teamwork, co nie?
What the fuck? Jaki mam dziwny <laughs> widok!
Co?
O kurwa stary. Ja to wrzucę na YouTube'a i zobaczysz, jaką piękną miałem kamerę. Mogę sobie ustawić podczas pit stopu.
Dobra, <clears throat> dobra.
Mm, taką, taką seksowną. Mm.
Mm, hot kamera.
Tak. <laughs> Dobra, teraz mamy softy. Mogę sobie ustawić z powrotem te yy, mediumy. Kurwa. Dwie pit stopy w ciągu pięciu okrążeń, no super.
W koks. Ja się zastanawiam, czy ty nas dogonisz w ogóle.
No to koniec! Z palcem w dupie. Najlepsze jest to, że oni znowu zjechali, więc to tak.
Może faktycznie dogonisz.
Ale mam teraz zaoszczędzonego paliwa.
No, też mam. Powiem, jesteśmy na początku drugiego sektora.
A ja jestem na tej prostej, gdzie Alonso i Gutierrez się rozbili.
A, okej. A to, no, do, ledwo, ledwo, ale dogonisz. Aha.
O, dobra! Muszę mieć...
Już zjeżdża.
Muszę, muszę zdogonić was, bo kurde będzie... Kolejny pit...
Chyba że znowu wy...
Co?
<laughs> Chyba, że...
Pit...
Chyba, że znowu wywoła safety cara, nie?
Aha, fajnie, teraz mam osiem sekund kary. Fajnie, spoko.
O kurde, junior. Zbierasz kartę tak samo jak ja w osiemnastce.
Nie. Kurwa.
Ko- Co? Teraz dziesięciosekundową karę? Co?
O kurde, Junior.
O, już doganiam was, doganiam was, doganiam was.
O, jesteś, widzę.
A ja pierdolę, teraz mam <laughs> pięknie, ile mam? osiemnaście sekund kary. Siema.
Jo. Bogate, lecimy!
No właśnie też ustawiłem teraz na bogate. Fuck! Uff, dobra, żyję. Zboczyłem troszeczkę z trasy. Okej, okej, thank you.
K W.
Aha, coś przed nami. Żółta flaga przed nami, Bottas blokuje. Ty!
Hamilton! Odpala sesji! Oh my god, jak to to na Węgrze! <laughs> Co ty, Junior, robi?
<laughs> Ale udało mi się, żyję.
O, poszkodowany Vettel! Musi podać pozycję. Aha, aha! Straciłem... Nie no, do dupy jest ta gra. Kiedy ja wyprzedzam żółtą flagę, kiedy oni mnie wyprzedzają, to zielona, nie?
Ale piękna kolejka przed nami. Kurwa, tych tak teraz. Gdzie? Ostrzeżenie, kolizja z Hülkenbergiem. Ale ja nie było żadnej kolizji, panie, panie sędzio, panie Mansi, o, ej.
Kurde, to walczę z Ricardo, nie? O, will to will. Od zewnętrznej wziąłem, ty, jaki piękny manewr.
A ja tutaj się biję z Hülkenbergiem. Ale co to mi dodaje, jak kurwa mam chyba z osiemnaście sekund kary.
Dzieciom opowiem, że z, z podiumowcem walczyłeś. Ja tu za Vettela się biorę zaraz, nie?
No to ja powiem tak, trochę blokuję tam ich. Ale ja próbuję dogonić Pereza i mi ucieka ciągle. Ja no bogatym ciągnę. Dobra, troszeczkę odstawiłem pozostałą dwójkę tam.
Fuck!
Uuu, Junior!
No czemu?
Ole, już poleciał!
No czemu?
O!
Nie, nie chcę grać w tą grę.
<laughs>
Ej, drugi raz wywołałem safety car. Pięknie.
Co nie? Co nie? Kiedy nie mogę kogoś dogonić, Junior wchodzi, co ubrany sobie na biało.
Zjedź na tym okrążeniu. Zjedź do boksu na tym okrążeniu. Zjedź do boksu na tym okrążeniu.
Ej, działa mi inżynier!
O, karę, aha, będę musiał jeszcze karę sobie od, y, odpukać. Dwa. A. A to pięciosekundową karę pewnie. No nie, <laughs> kurwa, dlaczego? Jak to się rozbije? Hamilton?
Hamilton!
No nie, i wróci do pełnej prędkości, a ja <laughs> jestem dalej na ostatnim.
Debiut życia, co?
Tak, cudowny, przed Hamiltonem, no coś cudownego. A, przynajmniej będzie co, będzie co oglądać.
Opowiada dzieci. No, o dzieciu będzie opowiadać, że przecież takim mistrzem skończyłeś w debiutanckim ścigu.
Ja dzieci
O karach nie wspomnisz, o karach nie wspomnisz, że dostałeś dwadzieścia sekund kary. <laughs>
Ja gówniarze wyprzedziłem! No, no te, ukończyłem wyścig przed tym Hamiltonem, siedmiokrotnym mistrzem świata. A wy nie potraficie, a wy nie potraficie jakiegoś Mazepina wyprzedzić.
Fucking legend.
Wstyd!
Urel.
<laughs> O, Kubica, Raikkonen już zabijał. Panowie, proszę wywołać safety car. Znowu.
Czemu? Dlaczego Vettel jest wolniejszy od Pereza?
O kurwa, zjeżdżaj do pit stopu. Ale czemu teraz?
Tu dziesiąte kółko już? Tak szybko minęło?
Tak.
Ja pierdzielę. Junior, co ty zrobiłeś?
<laughs> Stało się. W tym samym miejscu. Znowu, tam gdzie straciłem skrzydło, teraz odpadłem z sesji. Pięknie. Dobra.
Zapowiadałeś od początku sezonu.
Ach. W ogóle po chuj jechałem do Australii, mogliśmy wziąć inny tor. Ale dobra, kamerę na ciebie. A w ogóle jesteś czwarty, Hülkenberg. O kurwa. Sainz drugi. O, kobieta dziesiąty. Ech.
Skryduj to, Junior, skryduj to! Kubica punkta!
<laughs> Mam to nagrane.
Skryduj to!
Czyli interfejs, może
Jak ja to wygram, to będzie najlepszy dzień Polski, nie? Święto Narodowe.
tryb transmisji, o.
dwudziestego trzeciego lipca.
Telemartia. O. Nie. O, teraz jest dobrze.
Pa, oni na prostej mi uciekają, fest.
To trzeba, no ale przynajmniej D R S-em się ten, ale oni chyba też tam D R S-em się łapią. Ta, tak.
Kurde, wierzę w Pereza, wierzę w Pereza.
Ty, nie rób głupot. E, może, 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 e, nie.
Nie!
Fa- Fatalny błąd zawodnika z, pochodzącego z Białegostoku.
Perez, kurwo!
I niestety go wyprzedza Nico Hülkenberg. Fatalny błąd tego Fatalny błąd tego zawodnika.
Bruch!
Miał szansę na podium, a niestety teraz musi walczyć o przetrwanie. A raczej z Hülkenbergiem. I utknął w kanapce Renault.
Spokojnie, mam jeszcze szansę.
Ma to pięć okrążeń. A czemu się uda? Ale blisko jest Nico Hülkenberga. Czy wyprzedzi? Ma D R S-a. Nie, za daleko. Ale może na prostej startowej się mu uda. Oj, za szeroko wyjechał. Oj, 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 strata kilkunastu sekund. Ale chyba na tej prostej też nie wyprzedzi. Pół sekundy. Może teraz. Jest strasznie blisko.
Nie chcę powtórzyć tego błędu.
Ma D R S-a. Czy wyprzedzi? Jest blisko, nie? Nie wyprzedza, nie chce popełnić tego samego błędu co na Perezie. Trzyma się mocno Renówy. Zostało mu cztery okrążenia. Ale raczej już chyba podium zdobędzie. Żółta flaga! Co to? Czy co, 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 co? Charles Leclerc! Charles Leclerc odpada z wyścigu! Problemy techniczne młodego kierowcy, który debiutuje w tym sezonie.
O, masz. Który jestem?
Jest czwarty, wyprzedził w tym czasie Nico Hülkenberga i się teraz będzie próbował dogonić Sergio Pereza. Ale spinala i banda!
Nie! <laughs> Nie!
Oj, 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 fatalny błąd. Prawie że doszło do kolizji z Sebastianem Vettelem. Tak samo skończył jego teammate.
No nie!
Szansa na podium umknęła mu przed nosem.
Definitywnie.
I teraz będzie blokować całą stawkę. Musi się na kimś wyżyć. I wyżywa się na, na Danielu Kwiacie, gdzie, gdzie wykorzystuje Robert Kubica i jest na ósmym miejscu. Ale niestety wyprzedza jest to Bottas. Daniel Kwiat spada na trzynaste miejsce. Ale czy zjedzie do pit stopu? Tak, zjeżdża do, Daniel Kwiat zjeżdża do pit stopu.
Bru.
Czy czasem coś się... Sektor pierwszy. Czy znowu żółta flaga? To tu odpadnie. Nie. Uspokoiło się wszystko. W pit stopie u Daniela Kwiata zmiana skrzydła.
A, bru.
Ale wyprzedzi. I bierze softy. Tak samo jak i Kwiat. Nie no, ciekawy wyścig, naprawdę. Niestety nie będzie pierwszych punktów dla Haasa w tym sezonie. Będą tylko...
<laughs> No niestety nie. No niestety nie.
Panie i panowie, to jest, to jest tragedia.
Oj.
To jest tragedia dla zespołu Haasa. Pewnie Gene Haas uderza pięścią o stół jak jego idol Toto Wolff. Ale on tam ma prawdziwy amerykański stół, gdzie wytrzyma nawet atak bomby nuklearnej.
W dzisiejszym odcinku Gunther Steiner wyłamuje drzwi. Junior mówi tak moc, a Adre wykopuje drzwi.
<laughs> Smash the door. <laughs> Nie, to było fuck, smash the door. Ale po tym wyścigu będą kierowcy wezwani do Guntera Steinera i, i, i polecą drzwi.
<laughs>
Będzie trzaskańsko. Tymczasem wracamy do lidera wyścigu, czyli Maxa Verstappena. Za nim jedzie Carlos e, Helmut e, Sainz. I za nim Sergio Checo Perez. Jest to strasznie blisko siebie, ale nie chcą się wyprzedzać, bo walczą przeciwko rasizmowi. Bo ich idol Lewis Hamilton odpadł z wyścigu i przez to kierowcy nie mogą się wyprzedzać.
K W. Nie mogą, nie mogą kończyć wyścigu, bo rasizm.
Właśnie. A na czwartym miejscu jedzie Nico Hülkenberg. I dalej ta sama sytuacja. Dalej blisko podium. Ale jednak nie. Za daleko. Na czwartym Daniel Ricciardo, a za Ricciardo Vettel ponad trzy sekundy przewagą. Ale za Raikkonenem jedzie potężny Robert Driver Błyskawica Kubica. Ponad sekundową przewa- no, stratą do Raikkonena, a dwusekundowym zyskiem nad Valtteri Bottasem.
Strata się zmniejsza. Czyżby, czyżby pan Robercik miał szansę na wyższą lokatę? Ale Kimi Raikkonen dobiera się do skóry Sebastiana Vettela, do swojego byłego teammate'a, a Ardjen dostaje kolejne trzy sekundy karę. Mansi nie szczędzi.
O, pokcza.
Nie bierze jeńców. I kolejna próba zaatakowania Kimiego Raikkonena przez Sebastiana Vettela. Nie dochodzi do ataku! Czy wyprzedzi? Tak, wyprzedza udany manewr, piękny manewr Kimiego Raikkonena na Sebastianu Vettelu. Pokazuje on siłę Sauberem nad takim słabym Ferrari. Mattia Binotto będzie wściekły, będzie przeklinał, będzie mamma mia. Ale blisko Vettela jest znowu Robert Kubica. sześć tysięcy sekund straty. Przecież dobierze się do skóry tego Niemca o włoskich barwach. Ostatnia szansa na wyższą lokatę. Raczej Bottas już nie jest dla niego zagrożeniem. Odpala D R S, ale Vettel też ma odpalony D R S. Czy dobierze się, czy wyprzedzi? Ach, był kontakt, był kontakt. Ale jednak nie wyprzedzi i Max Verstappen wygrywa. Drugi Carlos Sainz, trzeci Sergio Perez. Kubica blisko, ale Bottas się magicznie zbliżył się do Roberta Kubicy, ale to nic nie da. Hülkenberg czwarty, Ricciardo piąty, Raikkonen szósty, po udanym manewrze na Vettelu, który się kończy na siódmym, Robert na ósmym, Bottas dziewiąty, Albon kończy na dziesiątym miejscu, a zapunktowaną je, dziesiątką jest Lando Norris, za nim Lance Stroll i słabiutki George Russell i Giovinazzi na czternastym, Gasly, który zepsuł wyścig Haasowi, kończy na piętnastym miejscu. I na szesnastym jedyny kierowca Haasa, który dojechał do mety pomimo problemów, Ardjen! Brawo, brawo, brawo! Ej, to jest kierowca dnia.
Yeah.
Tak oto się pie...
Ale fast, ale pas został wyrwany.
Wyrwałeś?
Tak, wybra- wyrwałem w ostatnim okrążeniu.
A... I...
Zaplanowane wszystko.
A to piękne podium Verstappen, Sainz i Perez. Dowiedzi...
I łysy na podium.
Dowiedzieliśmy się w ostatniej chwili, że Ardjen jednak zdobywa punkt, pierwszy punkt w sezonie dla Haasa, urywając fastest lapa. Znaczy zdobywając fastest lapa.
Haas jest zadowolony. <laughs> Haas jest zadowolony.
Gunther Steiner jed jednak nie będzie smash the door.
Jednak nie będzie Suck My Balls.
Tak jest.
Co za wyścig, co za emocje.
Widzimy się. <laughs> Widzimy się w kolejnym wyścigu, gdzie będziemy startować, gdzie będzie kolejny rozpierdol. Czy tak będzie?
Tak.
Ale Junior kończy na dziewiętnastym miejscu z dwudziestotrzydziestosekundową karą. Czy wy to widzicie, drodzy państwo?
Ile? Ile?
trzydzieści... trzydzieści trzy sekundy kary. Ojej.
Dobrze, widzimy się w następnym wyścigu. A był z wami
Na bezpośrednią relację z Grand Prix Australii zapraszali państwa
Andrzej Andrzej Juniorski
I, i, Andrzej, i Andrzej Borowczyk.
<laughs> i Andrzej Borowczyk.
<laughs>